Całego naszego miasta, więc może oddam jej głos i powie o swoich doświadczeniach.
Nieczęsto zdarza się, że debiutant dostaje przewodnictwo tak istotnej i merytorycznie ważnej komisji. To jest komisja, która zajmuje się wieloma technicznymi rzeczami związanymi z rozwojem naszego miasta. Kasia wspomniała wcześniej, że to są plany zagospodarowania przestrzennego, a w tym roku miasto ma ambitny koncept zaprojektowania kilku ważnych obszarów naszego miasta pod względem ich rozwoju. Plany zagospodarowania zawsze wiążą się z pewnymi społecznymi konfliktami i to jest trudne pogodzenia pewnej koncepcji rozwojowej z miasta z tymi prywatnymi interesami osób, które tam mieszkają i różnic zdań. To są nie tylko merytoryczna praca w komisji, w której analizujemy, rozwivamy swoje wątpliwości, pogłębiamy swoją wiedzę, ale to są na przykład konsultacje społeczne, kiedy spotykamy się z mieszkańcami i tutaj i trudna rola urzędników, ale przede wszystkim radnych, który musi bronić interesów i rozumieć te interesy mieszkańców, a często na takiej sali gromadzą się ludzie, którzy mają konfliktowe interesy między sobą, także na pewno to jest taka czasem trudna funkcja mediacyjna. Ja się cieszę, bo przed nami, przed komisją, której przewodniczę, jest nowe wyzwanie, ponieważ miasto wchodzi w projekt takich dużych konsultacji na temat rewitalizacji kilku kluczowych ulic w Śródmieściu Kielc. Ja będę uczestniczyć w tych pracach, w tych badaniach fokusowych, także na pewno też jakieś nowe doświadczenie, z którym się będę mogła dzielić i z radnymi i z mojej komisji, i z radnymi, którzy nie pracują merytorycznie w tej komisji urbanistyki. Myślę, że też bardzo ważny obszar, który też nie był wcześniej skumulowany, podobnie jak promocja i nie było postawionego mocnego nacisku na ten problem, problem ochrony środowiska, bo wiemy, że jakby waga ekologii i w naszym mieście, i w naszym kraju rośnie, świadomość ekologiczna także. I my na platformie działania tej komisji też staramy się, żeby to był problem zauważony i przedyskutowany i zrozumiany. Także myślę, że to też będzie spore wyzwanie w tym zakresie. Są to trzy bardzo duże obszary, bo i architektura, urbanistyka i ochrona środowiska, a czasu tak naprawdę nie jest dużo. Ja starałam się ułożyć taki plan komisji, żebyśmy się w miarę często spotykali. Nie raz na miesiąc jak niektóre komisje, tylko cyklicznie co 2 tygodnie się spotykamy i to są naprawdę komisje, które potrafią trwać parę godzin i są naprawdę wypełnione taką solidną treścią.
Tutaj w dzisiejszym naszym spotkaniu jest zdecydowana przewaga kobiet i więc pozwolę sobie wrócić do tematu parytetów, który kiedyś już z Państwem omawiałam. Panie pośle, czy Pana zdaniem, ponieważ tutaj są trzy kobiety wygrane tak naprawdę, czy te parytety są konieczne do wprowadzenia, żeby był równy podział na kobiety i na mężczyzn właśnie w takich, na przykład w Radzie Miejskiej, prawda, generalnie w polityce?
Kiedy mówiliśmy o parytetach, ja też mówiłem o moim stosunku osobistym do nich, że nie jestem ich zdecydowanym zwolennikiem jako rozwiązania trwałego, które jest zapisane w naszych normach prawnych, ale że dotychczas było tak mało kobiet, że trzeba im ułatwić, często przekonać je Że kobiety mogą sprawdzać się w polityce, że mogą być świetnymi radnymi, świetnymi posłankami, świetnymi choćby burmistrzami, wojewodami czy prezydentami. I myślę, że dziewczyny, te, które dzisiaj mamy tutaj w studio, obecne radne, są dowodem na to, że kobietom może powieść się w polityce. Im akurat parytety nie pomogły, bo one nie korzystały z tej ustawy, która została teraz wprowadzona, ale myślę, że jeszcze jest cały czas niedosyt kobiet w polityce i dlatego te parytety, które wprowadził w tym roku rząd, czy od tego roku będą dopiero one obowiązywały, bo oczywiście ustawa była uchwalona w zeszłym roku, myślę, że są potrzebne i mam nadzieję, że w przyszłości, w kolejnych wyborach rzeczywiście kobiety też będą miały dużą szansę, żeby zajmować te stanowiska czy te funkcje tak zwane reprezentacyjne dla całego społeczeństwa.
Zastanawiam się tak, ponieważ te parytety to można odebrać troszeczkę tak dyskryminująco, że kobiety nie są w stanie bez tych parytetów sobie poradzić w walce z mężczyznami o władzę. Jak paniom się wydaje?
Znaczy nie są w stanie, myślę, że są w stanie, bo jestem chyba tego najlepszym dowodem. Dwukrotnie zwyciężyłam, można by tak powiedzieć. A tak naprawdę zdobyłam zaufanie społeczne i już drugi raz pełnię funkcję radnej. Czy one są potrzebne? Tak, mimo wszystko, pomimo tego, że ja nigdy jakby dotąd nie korzystałam z prawa, jakim jest parytet na listach wyborczych, uważam, że one są potrzebne bardzo, dlatego że historycznie po prostu nasze społeczeństwo jest troszeczkę tak bardziej uwarunkowane na patriarchat, gdzie właśnie te funkcje publiczne są raczej przypisane mężczyznom. I to nie jest kwestia tego, czy mamy nowoczesne, czy nienowoczesne społeczeństwo, po prostu jesteśmy tak przez te liczne lata historii nauczeni, że kobiety czasami po prostu może nie pomyślą o tym, że mogłyby być bardzo ważnymi osobami publicznie. No, wystarczy przytoczyć przykład naszej wojewody, która jest niezwykle energiczną kobietą, osiągnęła sukces prywatny w postaci fantastycznej rodziny, już wnuczki, a teraz się spełnia publicznie i myślę, że nie jeden mężczyzna zazdrości jej odwagi, powagi i posłuchu, jaki ma tak naprawdę w społeczeństwie. Także te parytety czasami one może się wydawać, że są niepotrzebne, a tak naprawdę one mają służyć temu, aby zachęcać kobiety, aby one, same kobiety, patrzyły na siebie jako właśnie na osoby również pełniące funkcje publiczne. To jest dla mnie najważniejsze, że dzięki temu, iż parytety zostaną wprowadzone i rząd Platformy Obywatelskiej wprowadził ustawę, która w tej chwili jakby troszeczkę wymusza może, i to jest może trochę nienaturalne, ale dzięki temu będziemy się uczyli tego, żeby kobiety były aktywniejsze publicznie. Ja przypomnę tylko, że w Skandynawii również został zrobiony taki właśnie, zostało wprowadzone takie prawo, właśnie po to, żeby zachęcić kobiety do brania udziału w życiu publicznym. W tej chwili u nich to prawo już nie jest potrzebne, bo to jest już naturalne, że kobiety biorą udział w wyborach i biorą udział również w kreowaniu rzeczywistości politycznej państw. I u nas też tak będzie. Kiedyś te prawo parytetów nie będzie potrzebne, ale dzisiaj na ten moment potrzebujemy go, żeby zachęcać kobiety i pokazywać im, że to też jest miejsce, w którym one się mogą spełnić i one są tak naprawdę potrzebne w tej polityce.
Pani Asiu, czy Pani zdaniem każdy może być dobrym radnym, czy do funkcji radnego trzeba się jakoś odpowiednio przygotować?
Znaczy, moim zdaniem bycie radnym to nie jest tylko fakt, że siada się w Radzie Miasta, no i naciska się trzeba jakiś czas guziczek. To nie o to chodzi, prawda? To trzeba czuć. Ja na przykład jestem radną całym sercem. Czyli do czego zmierzam? Moja praca, czy nie wiem, mój mandat radnego nie kończy się w momencie, kiedy ja wychodzę z sesji. Ja jestem radną praktycznie w każdej godzinie. Dokładnie. Na przykład, nie wiem, jadąc do pracy, mam już jakieś spotkanie z mieszkańcami, to jest też właśnie moja praca, kiedy ja mogę kogoś wysłuchać. Właśnie kwintesencją tego jest to, że ja podczas sesji wyrażam opinię, czy wyrażam właśnie potrzeby, prawda, mieszkańców, czy że tak powiem, indywidualnej osoby, czy problemu danej osoby w danym okręgu, ale po prostu przygotowanie to, bo to nie myślę, ani to nie przygotowanie, to jest tak różnie rozumiane, bo są teoretycznie szkoły, prawda, jakiś profil, który teoretycznie przygotowuje do tego, żeby być dobrym radnym, ale to nie wszystko, bo szkoła szkołą, a to trzeba po prostu być społecznikiem, trzeba czuć tą pasję, żeby dobrze sprawdzać się jako radny. Takie jest moje zdanie.
Panie pośle, czy tę kampanię można uznać za udaną?
Tak, o kampanii to już chyba zapomnieliśmy i rzeczywiście kampania jest ciekawym doświadczeniem, bo tak ją trzeba nazwać. Teraz zastanawiamy się, co dalej, bo jak Państwo, mam nadzieję, zauważyli, w tej kampanii kandydaci pokolenia z pasją to były osoby, które nie obiecywały jakichś, nie wiem, wielkich inwestycji, że wszystko im się uda zrobić, ale obiecywały, że inaczej będzie wyglądała polityka, że ten kontakt rzeczywiście z wyborcą będzie cały czas i że mając tą pasję, będą mogły reprezentować i na bieżąco cały czas konsultować swoje decyzje ze społeczeństwem. I ja zacząłem swoją dzisiejszą wypowiedź od podziękowań, a teraz mam jeszcze prośbę, bo nie będę prosił tym razem o głosy wyborcze, bo nie jest to kampania wyborcza, ale o to, żeby Państwo się włączyli cały czas w pracę na rzecz zmieniania naszego miasta. Co nas chyba najbardziej zaskoczyło, bo wszyscy wiemy, że startowaliśmy z list Platformy Obywatelskiej, ale to hasło pokolenia z pasją ludzie odebrali jako to było coś nowego. My odebraliśmy naprawdę bardzo wiele telefonów w moim biurze poselskim, bardzo wiele maili, każdy z nas, kiedy ludzie mówili, że nie chcą się zapisać do samej partii, nie chcą działać politycznie, ale chętnie by się zapisali do pokolenia z pasją. To było hasło wyborcze, to było takie główne przesłanie nas, osób, grupy przyjaciół, którzy działamy społecznie od kilku lat. I teraz też zaczynamy się zastanawiać, jak tego nie zmarnować, bo widać ten kredyt zaufania, bo trzeba podkreślić, jak tak naprawdę dużo zrobiły dziewczyny, bo Kasia, mówimy o drugim pod względem wszystkich radnych, najlepszym wyniku w Kielcach, mimo że było wiele znanych osób, które są dwa razy starsze od niej. Jeśli wspomnimy o tutaj Joannie, startowała z ostatniego miejsca. Podobnie Agatka, która z trzeciego miejsca pokonały osoby, które były na pierwszych miejscach i tak naprawdę to są jedyne osoby w tej Radzie Miasta, które zdobyły tak świetne wyniki, przeskakując liderów swoich list, bo żadne innemu radnemu to się nie udało.
My teraz oczywiście dalej próbujemy nawet inne troszeczkę płaszczyzny porozumienia. Chcemy założyć własny portal internetowy, gdzie też można będzie na bieżąco kontaktować się z wyborcami. Korzystamy z portali społecznościowych, mamy swoje strony internetowe, na które zapraszamy, mamy stałe dyżury i bardzo nam będzie miło, jeśli Państwo będziecie na nich nas odwiedzać, czy mnie jako parlamentarzystę, czy tutaj właśnie moje koleżanki radne, bo to nie polega nawet na tym, żeby tylko przyjść z problemem do radnego czy do posła, ale każdy z nas ma jakieś swoje spostrzeżenia, swoje wizje i często nam też takiej konsultacji brakuje. Jeśli Państwo będziecie chcieli się aktywnie włączyć w to, żeby zmieniać nasze miasto, my naprawdę jesteśmy otwarci i o to właśnie chciałem poprosić.
Moimi gośćmi byli poseł Artur Gierada, pani Agata Wojda, pani Katarzyna Zapała i pani Joanna Winiarska. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.